Wiem, jak zarządzać miastem. Moja wiedza i doświadczenie będą wspierane przez ponadpartyjnych fachowców. Gwarantuję, że nastąpi pożądany rozwój Łodzi.
Najważniejszą sprawą dla miasta jest budżet. Będę pilnowała jego realizacji, bo przecież to są wasze pieniądze.
Jestem nauczycielem akademickim. Nie każdy może mieć własną fabrykę, zakład usługowy, ale każdy ma prawo do wiedzy.
Jestem lekarzem pediatrą. Chciałabym, żeby wszystkie dzieci miały zapewnioną właściwą opiekę.
Ochrona zdrowia jest również zadaniem każdego aptekarza i opieki farmaceutycznej w aptece.
Moja wizja to dynamiczna Łódź z historycznym klimatem ziemi obiecanej.
Jestem pielęgniarką. Chciałabym, aby wszystkie osoby starsze, niepełnosprawne i przewlekle chore w naszym mieście miały zabezpieczoną opiekę pielęgniarską.
Łódź jest naszym wspólnym dobrem. Prezentuję drużynę, która wie, jak rozwiązywać problemy w mieście. Ja im zaufałam i wy też im zaufajcie.